Prawy długi podbija. Hak lewy trzymaj. Hak lewy trzymaj. osiemdziesiąt. Lewy dziewięćdziesiąt z uwagą. Lewy dziewięćdziesiąt z uwagą. Hak lewy za wysepkę. Hak lewy za wysepkę. Hak prawy ciasno. Hak prawy ciasno. Hak prawy ciasno przed wysepkę. Hak prawy ciasno przed wysepkę. Hak prawy. Sto. Szykana. Szykana. Za szykaną prawy do lewy na trawę ślisko. Prawy do lewy na trawę ślisko. Prawy na asfalt. Prawy na asfalt. Na końcu prawy na szuter. Prawy na szuter. Prawy dziewięćdziesiąt ciasno. Hak prawy zacisk. Hak prawy zacisk. Hak lewy długi. Hak lewy długi. Prawy dziewięćdziesiąt nie wypuszczaj. Na końcu prawy dziewięćdziesiąt z uwagą. Prawy dziewięćdziesiąt z uwagą. Lewy długi na szykanę. sto. Hak lewy przed wysepkę. Hak lewy przed wysepkę. Hak prawy. Prawy dziewięćdziesiąt na końcu. Lewy dziewięćdziesiąt. Lotna.
pięćset. Wiem. On jest pojebany też tymi oponami.